Nagroda Pietrzaka jest najstarszą niepubliczną nagrodą wręczaną w zakresie szeroko pojętej kultury, a więc jest swego rodzaju instytucją kultury. I nie jest to dziwne, że instytucja odnosi się do tak wielkich wydarzeń, bo czyż Chrzest Polski, który wprowadził nas do rodziny narodów chrześcijańskich, który wpisał nas w kulturę zachodnią, nie był przejawem wielkiego miłosierdzia Pana Boga względem nas, Polaków.
Mam wielki zaszczyt powitać na uroczystości wręczenia już po raz 69. Nagrody imienia Włodzimierza Pietrzaka. Fundatorem nagrody jest Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana. Laureatami zostali profesor doktor habilitowany Krzysztof Ożóg za rzetelną działalność naukową, oddanie się pracy badawczej dotyczącej kształtowania naszej narodowej tożsamości w kontekście narodzin chrześcijaństwa na ziemiach polskich.
W moim przekonaniu dorobek historiograficzny pana profesora Ożoga pokazuje, że nie tylko jest człowiekiem wiedzy i wiary, ale że jest człowiekiem, który łączy te dwa światy wartości w sposób niesłychanie harmonijny. I możemy powiedzieć, że wiedza nie zastępuje u pana profesora Ożoga wiary i odwrotnie, wiara nie zastępuje wiedzy.
Nagroda, którą przyjmuję ze wzruszeniem, będzie dla mnie wielką inspiracją, by kontynuować dzieło, by nie zaprzestać, by nadal uprawiać to połączenie, zarówno które jest obecne w moim życiu jako doświadczenie wiary i równocześnie to, co wynika z mojej formacji naukowej, badawczej, aby pokazywać, jak głębokie, jak piękne jest dziedzictwo duchowe, dziedzictwo kultury naszej ojczyzny, ale równocześnie po to, by je nieustannie dalej rozwijać.
Staram się pokazywać właśnie w szczególności poprzez to, co napisałem w książce Korona i Krzyż, jak chrześcijaństwo wnikało w glebę polskiego narodu, polskiego społeczeństwa. Jak można powiedzieć, wiara rodziła świętych, wiara właśnie Polaków. Z jednej strony człowiek stworzony na obraz Boży i Boże podobieństwo i z tego wynikają prawa. A zasadą, która jest u podstaw życia społecznego, to jest miłość bliźniego.
Zgromadzenie Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Za ofiarne wypełnianie charyzmatu zakonnego, krzewienie kultu Miłosierdzia Bożego w Polsce i świecie oraz szerzenie czci świętej siostry Faustyny Kowalskiej.
Niech ta iskra w miejscu, gdzie niezwykłym zrządzeniu opatrzności łączą się dwa sanktuaria, siostry Faustyny i tego czciciela, który, jak sam mówił, w drewniakach przybywał po pracy w kamieniołomie, by czerpać siły i nadzieję, dalej z takim entuzjazmem się rozwija i promienieje na cały świat. Wielkie Bóg zapłać.
Dziękuję w imieniu całej rodziny zakonnej, która to właśnie jest laureatem tej nagrody, ale także w imieniu Rzeszy Czcicieli Bożego Miłosierdzia, bo z tym charyzmatem wpisujemy się faktycznie w znacznie szerszą rzeczywistość tych, którzy niosą orędzie miłosierdzia. U siostry Faustyny oprócz ogromnej pasji kochania Boga i człowieka jest bardzo skonkretyzowana pasja miłości do ojczyzny. Miłości do ojczyzny i tutaj jest to podobieństwo w sposób sobie właściwy, zarówno patron tejże nagrody, jak i siostra Faustyna, święta siostra Faustyna, właśnie miłość do ojczyzny wyrażali. Ta nagroda będzie takim dodatkowym zmobilizowaniem, wyzwaniem, inspiracją. Myślę, że bardziej jeszcze, z większym zapałem, z nowym zapałem także w tym duchu nowej ewangelizacji będziemy mogły to miłosierdzie Boże nieść.
Tygodnik Idziemy. Za wypełnianie apostolskiej roli mediów katolickich, obiektywizm w przedstawianiu rzeczywistości społecznej, kulturowej i politycznej, ukazujący integralną wizję człowieka i świata, a także za wierność wartościom narodowym.
Praca całego zespołu redakcyjnego pod kierunkiem księdza redaktora Henryka Zielińskiego nieustannie przekonuje i potwierdza wartość Bożych dróg.
Wartość tej drogi, na której trwają świadkowie Jezusa Chrystusa w obecnym świecie, na której chcą być autentycznymi znakami Bożej obecności, na której próbują również i innych zachęcić i przekonać, że ta droga jest niesamowicie ważna.
Tygodnik Idziemy. Wielkie brawa. Raz jeszcze.
Staramy się być także tygodnikiem, który nie kryje swoich korzeni, oczywiście polskich, narodowych, katolickich, dlatego że takie jest polskie doświadczenie. Ilekroć naród tracił suwerenność, tylekroć Kościół w Polsce tracił wolność.
Brawa dla księdza redaktora i całego zespołu redakcyjnego.
Jesteśmy tygodnikiem, który myśli po polsku, czuje po polsku i kocha po polsku. Pana Włodzimierza Pietrzaka, powstańca, przyjmujemy jako swojego patrona i jakoś przyjmujemy, tak to przyjmujemy, że jego dziedzictwo chcemy także kontynuować. Zresztą my w to dziedzictwo Włodzimierza Pietrzaka i to, czym żyje tygodnik Idziemy, one bardzo są sobie bliskie. W wielu miejscach po prostu się zbiegają. To są całkowicie zbieżne sprawy i zbieżny świat wartości.